Jako naukowiec powinienem zacząć rozmowę od pytania, jak pan prezydent postrzega definicję miasta akademickiego?
Och, to jest niemalże pytanie jak na egzaminie na obronę pracy magisterskiej, ale rzeczywiście dzisiaj ta akademickość to jest tak naprawdę motor napędowy rozwoju gospodarczego nas, samorządów, i to bardzo często trochę o tym zapominamy, bo mówimy często o samym kształceniu, o tym zdobywaniu dyplomów, czy one są adekwatne do potrzeb gospodarki.
<laughs>
No ale to wszystko na tej gospodarce właśnie się i zaczyna, i kończy.
Ale myśli pan o potrzebach gospodarki lokalnej, czy w ogóle?
No myślę, że przede wszystkim lokalnej, ale oczywiście nie tylko, bo jeśli mówimy na przykład o kształceniu tak bardzo, powiedziałbym, przekrojowym, ale bardzo ogólnym, jak chociażby piloci kształceni w Rzeszowie, to jest kształcenie kadr dla całej gospodarki w całym kraju. Ale oczywiście jest wiele i większość kierunków, które wiadomo, że mają decydujące znaczenie dla lokalnego rynku i dla lokalnej gospodarki, ale sam fakt bycia miastem akademickim, przyciągania młodzieży, przyciągania w związku z tym także właśnie firm, które widzą, że kadry możliwe są do pozyskania lokalnie, no właśnie to jest ten główny impact na gospodarkę.
Znaczy, bo właśnie dla mnie Rzeszów jest miastem akademickim. Może taka trywialna definicja, jest uniwersytet i jest politechnika. To wystarcza jako impulsu, bo rzeczywiście uważam, że to ściąga młodzież, a jednocześnie ściąga firmy, które widzą, że mają tutaj nie tylko kandydatów do pracy, ale myślę, że zasadniczym, ważnym elementem dla rozwoju regionu miasta jest to, że firmy widzą możliwość poszukiwania ekspertów, ekspertyz, korzystania z nauki jako takiej, a nie tylko z kandydatów na studia, bo kandydaci na studia oczywiście też na pewno budują rynek mieszkaniowy, bo popyt się pojawia.
Tak. Prawda. Dokładnie. Dokładnie tak. Tak, dokładnie.
Pewno też podatki inaczej wpływają, no bo handel inaczej działa przy tej skali i w związku z tym bycie miastem akademickim powinno sprzyjać rozwojowi.
Tak jest, tak jest. To prawda, pan profesor ma 100% racji. Wiele firm, które zastanawia się, czy w Rzeszowie zainwestować, zawsze zadaje pytanie, czy jest uczelnia wyższa, jaki rodzaj uczelni wyższej, czy pasuje do profilu danej firmy, czy może liczyć dzięki temu na pozyskanie kadr. I to jest kluczowe dla rozwoju gospodarczego właśnie.
A czy coś takiego jak współpraca miasta z uczelniami w sensie powierzchni, bo na przykład w Warszawie jest ciężko z inwestycjami, ale znam takie miasta, gdzie prezydenci za złotówkę dawali budynki.
Tak. To prawda. W Rzeszowie również mieliśmy takie przypadki. Przekazywaliśmy sporą część majątku na uczelnie wyższe, zarówno działki za 1% bonifikatę, znaczy w zasadzie 1% opłatę, bo 99% bonifikatę.
Tak.
Sam będąc radnym głosowałem za takimi uchwałami. Również kubaturę. Dziś ona stanowi obszar czy teren wielu naszych uczelni, ale także zdarzało się w dobrych czasach, że miasto chociażby przekazywało mieszkania na rzecz profesorów i kadry akademickiej, no bo to też budowało właśnie tą siłę ośrodka akademickiego.
Z danych, które są udostępniane przez taki portal Ogólnopolskiego Systemu Monitorowania Ekonomicznych Losów Absolwentów, wynika, że około 60% absolwentów podejmuje pracę w miejscowościach mniejszych niż powiatowe, co oznacza, że tylko część zostaje w dużych miastach, szczególnie w metropoliach. I to może oznaczać, dzisiaj za chwilę będzie taki panel dyskusyjny o nowym kierunku migracji do małych i średnich miejscowości. Czy w Rzeszowie coś takiego się da obserwować?
Mogę potwierdzić tego typu zjawisko. Rzeszów jest co prawda miastem, który bardzo przyciąga i zasysa z regionu młodych ludzi, którzy przychodzą do nas na studia, ale coraz częściej obserwujemy właśnie to zjawisko. Migrują do swoich miejscowości. Dzisiaj może dostępność komunikacyjna, rozumiana szeroko, nie tylko fizycznego komunikowania się, ale także tego nowoczesnego, internetowego, powoduje, że rzeczywiście ta migracja może odbywać się do tych mniejszych miast. Co więcej, jakość życia w tych mniejszych miastach jest znacznie wyższa niż życie w wielkich metropoliach i to zjawisko zaczyna być u nas również obserwowane.
W Polsce w wielu momentach oceny działalności uczelni wyższych, nie tylko w Polsce, mówi się o internacjonalizacji, ale jednocześnie badacze tego zjawiska stwierdzili, że w dużym stopniu w Polsce nastąpiło nie internacjonalizacja, tylko ukrainizacja.
Tak.
Czy w Rzeszowie też tak jest?
Oczywiście wiadomym jest, że mamy z racji chociażby bliskości położenia, mamy bardzo dużo młodzieży, która studiuje. Ona ma, powiedziałbym, dwojakiego rodzaju charakter. Część młodzieży przychodziła do Rzeszowa tradycyjnie w ramach różnych programów studiów, często wsparcia ze swojego kraju. Teraz oczywiście jest duża grupa młodzieży, która w związku z wojną chroni się u nas, dorasta, dojrzewa, bo to już zaczynają być ludzie, którzy przyjeżdżali jako nastolatkowie, dzisiaj są już prawie dwudziestolatkami i zaczynają studiować także i u nas. Ale też oczywiście kadra. Powiedzmy sobie również szczerze, że spora część kadry naukowej, która z jakiegoś względu, zwłaszcza mówimy tu o paniach, o kobietach, uciekały przed wojną, dzisiaj zasilają coraz częściej nasze kadry akademickie. I to jest bardzo ciekawe, powiedziałbym, zjawisko, na tyle ciekawe, że w Rzeszowie pojawiają się coraz częściej bardzo poważne firmy. No, podam może przykład Centrum Badawczo-Rozwojowe Boeinga, największego światowego potentata lotniczego, które tworzy Centrum Badawczo-Rozwojowe, a więc to najcenniejsze miejsca pracy, które No, które są zasilane właśnie przez absolwentów wyższych uczelni, bo widzą, że potencjał demograficzny, zarówno nasz lokalny, jak i ten związany z Ukrainą, jest bardzo duży i przyszłościowy i dla nich to jest szansa na wspomnianego pracownika, o którym mówiliśmy na początku.
Taka współpraca sprzyja rozwojowi.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Dziękuję bardzo za tę opinię.
To ja dziękuję bardzo i chętnie zaproszę uczelnię również do Rzeszowa. Dziękuję.
Postaramy się wrócić.
Super.